Dzień dobry, witam bardzo serdecznie i gorąco zachęcam do sięgnięcia po najnowszy, jutrzejszy numer Kroniki Beskidzkiej. Co ciekawego, co interesującego w naszym regionalnym tygodniku. Zaczynamy od tematu kryzysowego. Premier w swoim ekspoze zapowiedział, że nadchodzą ciężkie czasy, że będzie trzeba zaciskać pasa, że będzie trzeba po prostu oszczędniej żyć. A my postanowiliśmy sprawdzić, jak w tych kryzysowych czasach zamierzają zachować się nasi parlamentarzyści, którzy mają nie tylko no, dość godziwe uposażenia, ale także wiele innych przywilejów, i zapytaliśmy ich o to, czy gotowi są sami z części tych apanaży zrezygnować. O tym, co odpowiedzieli, a bardziej ciekawe, którzy w ogóle odpowiedzieli na to pytanie, a co powiedzieli ci, którzy zdecydowali się zabrać głos, o tym w artykule Poseł to ma klawe życie. Proszę Państwa, w jutrzejszej Kronice Beskidzkiej także temat interesujący, myślę, dla wszystkich mieszkańców Bielska-Białej, ale przede wszystkim dla tych, którzy pracują w, w Beskidzkim Centrum Onkologii i w Szpitalu Ogólnym. Zapadła decyzja o tym, iż te dwie jednostki służby zdrowia zostaną połączone, będą to, będzie to jedna wspólna placówka miejska i o szczegółach tego pomysłu rozmawiamy z prezydentem Bielska-Białej Jackiem Krywultem. Przede wszystkim o kwestiach finansowych, o tym, czy wystarczy pieniędzy na potrzebne w onkologii inwestycje, czy nie będzie to robione kosztem innych miejskich zadań oraz między innymi rozmawiamy o płacach. O tym, jak będą wyglądać płace w połączonej szpitalnej jednostce, bo dziś płace w onkologii są wyższe niż w szpitalu ogólnym. Pytamy także o to, czy szpitalna fuzja nie wymusi redukcji zatrudnienia, czy nie będzie po prostu zwolnień. Co na te pytanie odpowiedział szef ratusza, o tym w artykule Pieniądze muszą się znaleźć, czy w wywiadzie Pieniądze muszą się znaleźć. A proszę Państwa, w jutrzejszej Kronice Beskidzkiej także temat, który z pewnością zainteresuje wszystkich, wszystkie osoby, wszystkie osoby, które korzystają lub mogą korzystać ze, z usług służby zdrowia. Rzecz dotyczy kart chipowych, które kilka lat temu wprowadziła Śląska Kasa Chorych. Dzisiaj jej kontynuatorem jest Śląski Oddział Narodowego Funduszu Zdrowia. I okazuje się, że ta karta, która wprowadzona została po to, aby można szybko w każdej przychodni sprawdzić, czy dana osoba jest ubezpieczona, czy płaci składki, niektórym placówkom służby zdrowia nie wystarcza. Niektóre placówki służby zdrowia chcą jakichś dodatkowych dowodów na to, że jesteśmy ubezpieczeni. No, czy to jest zgodne z prawem, czy mogą tak robić, czy karta chipowa wystarczy, czy powinna wystarczyć, o tym w artykule Karta niewiele warta. Proszę Państwa, w jutrzejszej Kronice Beskidzkiej także tekst dotyczący, no taki na czasie, to znaczy zima na razie jeszcze do nas nie puka, ale jest już na tyle chłodno, że grzać w domach czy w blokach trzeba, bo bez tego jest zimno i będziemy chorować. Okazało się, że jedna ze spółdzielni mieszkaniowych w Bielsku-Białej, nieduża spółdzielnia mieszkaniowa, miała w swoich kilku blokach zimno. Miała zimno dlatego, że za ciepło nie płaciła termie, terma wyłączyła jej ogrzewanie.
Spółdzielnia tłumaczy się tym, że część, część lokatorów po prostu nie płaci, nie ma pieniędzy na ciepło. No, dramatyczna sytuacja jest tych, którzy płacą, bo płacą, a mimo to musieli marznąć i niewykluczone, że tej zimy jeszcze będą marzli. O tym, o szczegółach tej historii w artykule w blokach Ziąb. E, proszę Państwa, w Kronice Beskidzkiej, która ukaże się jutro we wszystkich punktach kolportażu prasy, nie braknie oczywiście tematów sportowych. E, między innymi duży blok poświęcony pod, Towarzystwu Sportowemu Podbeskidzie. Zarówno opisujemy ostatni mecz z Lechem Poznań, jak i piszemy e, inf- ciekawe informacje na temat tego, co może, może się zdarzyć w piątek w Warszawie, gdzie z Polonią grać będzie Podbeskidzie, ale także piszemy o tym, e, co może się zdarzyć w najbliższych dniach, jeśli chodzi o władzę tego, tej spółki. E, obecny, obecny prezes jest, e, był wybrany tylko na okres trzech miesięcy. Zbliża się koniec te, te, tego, okresu, te, tego czasu szefowania przez niego spółce. No i zastanawiam się nad tym, kto może zostać nowym prezesem Podbeskidzia. O tym, jakie są nasze typy w artykule Nowi Prezesi. E, proszę Państwa, w Kronice Beskidzkiej nie zabraknie także tematów kryminalnych. Będzie między innymi o dużym gangu włamywaczy, którzy grasowali w okolicach Bielska-Białej, w domach, w garażach, w domkach letniskowych kradli co popadnie. Będzie też o duecie włamywaczy, którzy ograbiali sklepy i kioski na bielskich osiedlach, ale e, ja chciałbym króciutko przedstawić inny tekst. Tekst bardzo mroczny i, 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 i smutny. Przed Bielskim Sądem rozpoczyna się właśnie proces dotyczący zabójstwa, zabójstwa, do jakiego doszło w centrum Bielska-Białej przy ulicy Szkolnej, gdzie w oparach alkoholu mężczyzna najpierw pobił, a później zamordował kobietę. O szczegółach tej makabrycznej historii w artykule Udusił ją szalikiem. Jeszcze raz gorąco zachęcam wszystkich do sięgnięcia po jutrzejszą Kronikę Beskidzką. Każdy z pewnością znajdzie tam coś ciekawego dla siebie.